Witam Was dzisiaj spod tego fantastycznego derenia. I to jest hybryda derenia kousa z dereniem Rutali. I jego kwiaty są w tej chwili największymi, właściwie przysadki, nie kwiaty, które do złudzenia przypominają kwiaty, największymi na rynku. One potrafią osiągnąć nawet 16 cm średnicy, więc wyobraźcie sobie teraz takie ogromne drzewo z takimi białymi, przepięknymi, wielkimi, ogromnymi kwiatami i jeszcze na dodatek kwitnącymi mniej więcej przez okres 4 tygodni, ponieważ on zaczyna takimi przysadkami, które mają kolor limonkowy, aż w końcu wybarwiają się do czysto białego koloru. Później on gubi te płatki i zostaje sam kwiatek, który zamienia się w owocostan, który jest z kolei podobny bardzo do liczi, ale ma bardzo dużo pestek, no i jest dosyć smaczny. Jeżeli potraficie sobie poradzić z pestkami, to jak najbardziej powinien Wam on smakować. Jeżeli chodzi o listki, to są one takiego podłużnego kształtu, z widocznym nerwem i na jesieni przebarwiają się one bardzo mocno w kolorze czerwonym, chociaż najpierw poprzedza je kolor pomarańczowy, później gubi te liście, no i wiosną znowu zaczyna kwitnienie. Właśnie w tym okresie przypada jego końcówka tego kwitnienia. Przy dereniach kousy w tym roku również bardzo mocno kwitną, tak więc za chwileczkę pokażę Wam jeszcze inne odmiany derenia kousa tym razem. Jeżeli chodzi o jego pokrój, to on ma taki dosyć niezdecydowany ten pokrój. Jeżeli będziecie chcieli nim troszeczkę porządzić, to oczywiście możecie to zrobić, przycinając go tuż po okresie kwitnienia, ale rośnie dosyć niezdyscyplinowanie. Osiąga wysokość gdzieś około 3 metrów i myślę, że świetnie dzięki temu nadaje się również do małych ogrodów. Jeżeli chodzi o wymagania, no to dobrze by było, gdyby jednak rósł na stanowisku zacisznym. Bardzo podobne ma wymagania do magnolii. Ziemia próchnicza, lekko kwaśna, przepuszczalna. Nie może to być zbyt ciężka ziemia, ponieważ on może się przyduszać i wtedy bardzo brzydko wyglądają końcówki jego liści, jakby były przypalone. Musicie również pamiętać o tym, że to jest roślina, która lubi wilgotno mieć w podłożu. Tak więc pamiętajmy o tym, sadząc naszego derenia.
I spójrzcie, to jest mój dereń Tytunia. I on taką formę małego drzewka zachowa przez całe swoje życie, nie dorośnie więcej niż do 2, maksymalnie 3 metrów przy takiej szerokości, jak tutaj widzicie na filmie, więc nie jest to drzewo szerokie, przeznaczone doskonale do małych ogrodów. Te kwiaty są znacznie mniejsze niż u derenia Wenus. I on mnie zaskoczył, tak jak wspomniałam wcześniej, kwitł również jesienią, nie tak intensywnie jak w tej chwili, ale myślałam, że wiosną będzie miał tych kwiatków znacznie mniej, co się nie zdarzyło.
Bardzo fajny pokrój ma. Tutaj rośnie sobie w towarzystwie hortensji. Jest ich 3 w szpalerku. Dalej Wam nie pokażę, bo stoi nawodnienie i to wygląda nieestetycznie. Posądzicie mnie o bałagan w ogrodzie. <laughs> Jego liście również przebarwiają się na kolor czerwony jesienią. A to tak jak wspomniałam, dereń Milky Way, czyli będzie on najwyższym z tych wszystkich, które Wam dzisiaj pokazywałam. Może osiągnąć wysokość nawet 5 metrów. Spójrzcie, jak przepięknie przewieszają się mu liście. Mi bardzo mocno przypomina kalinę pagodową właśnie tymi liśćmi, oczywiście nie kwiatami. A liście są na takich wydłużonych szypułkach, skierowane ku górze. Wyglądają jak tysiące motylków siedzących na tym krzewie, ponieważ ich jest bardzo, bardzo dużo. I zwróćcie uwagę, że kwiaty te są dużo bardziej ostro wykończone niż u tych, u których Wam pokazywałam wcześniej. Śmiem twierdzić, że ten gatunek jest ta odmiana jest najbardziej popularna w naszym kraju. No, wyglądają niezwykle. No to cóż, żegnam się już z Wami, no i do zobaczenia kolejnym razem. Mam nadzieję, że komuś z Was spodoba się ten dereń.